Tak. Tylko przyłapać. Cyk. A co ja może przytrzymać ten dyfuzor z drugiej strony, bo pierdolę.
No.
Cyk.
O, się lepiej pod spodem wpiździł.
Cyk.
Tak, także my właśnie, także my. Dobra. Dobra, ja go wezmę.
Masz tam? No. Cyk, to mamy. No to się tu delikatnie puszczało.
Jo.
Coś tu delikatnie.
Bo on, żeby paliwa miał za mało, jest niemożliwe, co nie?
Nie. Nie, bo jak dałem dyszę większą już o ten, to zalewa go, nie?
Tak.
Założy się nowy ten. Ja jeszcze z iglicy mu troszkę skrobnę do góry, czy nie będzie go przylewać. Jak nie, zostawimy. Jak będzie go przylewać, no to znaczy, że no już jest na granicy całkiem, nie?
No. A jakieś chusteczki to zatykamy, czy nie trzeba? Nie wiem, bo jak się ściągnie cylinder.
Komorę korbową tylko przytkać.
Ale to chusteczką, czy...
Może jakąś szmatą czy coś? Nie masz? Deficyt?
Mam chusteczki i mam stretch. <laughs>
No w sumie streczem jak było wino, to też by było.
Będzie stretch?
No.
Idę po stretch.
To potrafię się cenić.
No, nie pamiętam w sumie.
Cyk. Ważka. Cyk, cyk. To lubię w Simsonach, że tu cylinder ściągnąć to jest minuta 10. To mi się zawsze podobało.
Mhm.
Kręcić, trzymać, mów, panie.
Nie no, luz. Zawsze końcówka, gwint jest brudny czy coś tam. Idzie, nie idzie.
A co się wieje mocno, co nie? Taka fajna.
No jutro niby śnieg pada z powrotem.
Nie, wątpię w to.
Mam nadzieję, bo kur...
Już dość.
Dobra, jedna śrubka spadła. Znaczy śrubka nakrętka. Zawsze mówię odwrotnie. Cyk. I tak. Gdzieś tu na ziemi jest tu.
No.
Dobra.
A, bezpiecznie będzie tu.
Wyjdzie tu czy nie wyjdzie?
<laughs> Wcześniej nie było tych. Rozpórek. Rozpórek czy wzmacniaczy? Oto.
Rozpórka, poprzeczka.
Rozpórka.
A jak zwał, tak zwał. O, wyjdzie tędy. Dobra, a niech se wisi.
Będzie sobie wisiał.
Nic mu tu nie będzie. Masz jakieś ten szmaty? Taką?
Panie, mam.
Cokolwiek. O. Będzie. Dyszka. I w górę z powrotem.
Czyli barkit.
No, no nie ma nic innego. Patrzyłem, no to są, ale chyba metrakity jeszcze. Ale one nie ten. One są pod tam krótsze cylindry metrakita, z tego co się doczytałem. I też nie będą.
Bari. Jak ktoś mi pisał właśnie, że Barikita wsadził i jej 3000 km zrobił i upala.
Nie, barikity już jest w porządku. Tylko mówię, no musisz uważać z tym, co ci mówiłem. Jak w razie ciśniesz na wysokim biegu 4-5, to jak skończysz, od razu kurwa sprzęgło. Bo wiesz, bo jednak 2T smarowane jest wszystko z paliwa.
Wiem. A to nie, no normalnie zawsze jest sprzęgło.
No.
Tylko trzeba będzie teraz zrobić, żeby nie ciągnęło.
Tu.
Klamka szlifnięta?
No coś żeś tutaj ten. Chyba żeś takie było i nie widziałeś.
Nie widziałem, pierwszy raz to widzę. Nie, no nie spadł mi na nic takiego. Na ziemię mi spadł, ale tamtą stroną.
To raczej nie. Mi też nie. Jakby spadł, to by wgniecione.
No. <laughs> Z każdej strony widziałem, ale to mi się obiło. Tu jak stał. Kierownica po prostu w lewo poleciała. Powiedziałeś, że kierownica.
No.
I klepnęło, no a to tam detale.
Cyk. Ale chłodno się już robi. Jutro pewnie zimno będzie. Już tu ma być chyba zimno nawet. Tak. Mogę to na parapecie, nie?
Ta.
No i dobra. Jeszcze woda się wylała. Dobra, z uszczelki czyli nową. No srogo go przytarło. 49, czyli 49,5. Czekaj.
Chyba są szmatę tutaj.
To jest taki, wiesz. Tak. Dobre zatarcie.
Dostał szansę. Mógł się wykazać. Mogliśmy mieć dobre zdanie o MZA.
Nie będzie. Czekaj.
<laughs> Nie będzie.
Dobra, zrobię inaczej. Bo w razie jakby tu miał wpaść, to lepiej, żeby nie wpadło, bo zaś by trzeba Simsonka do góry nogami. <laughs> Albo silnik wyciągać. Tego bym nie chciał. Okay. Cyk. Mamy jedno. W sumie jedno wystarczy, czy nie wystarczy? Dokopię się tu.
Tak to się mogę odchylić.
Nie o to chodzi. Że stworzy mnie puści. Ale coś nie chce.
Czarny ten tłok jak głupi normalnie wziął i gdzieś wsadził. W ogień.
Co? Który?
No ten tłok.
A to od góry zawsze będziesz miał nagar. To normalne. To jest normalne.
Czyli co, pług na pamiątkę.
Si. Dobra, łaj to nie chce wyjść. Okej. Okay. Kurde. Czemu maleństwo nie chce mi wyjść?
Przytopiło się. A miało być tak pięknie.
Kurde, co jest? Halo? To leciutko powinno wchodzić. Tu się nie powinno nic zadziać. No, chyba sztywniutki, już tu nowy był. Czyżby go tak przygrzało solidniej? Czy co mu się hapnąć? Czekaj. Nie, no tu se chodzi. Tu luz ma.
Nie no, przytopione nie jest.
Nie mam takiego przyrządzika fajnego do tego. Jeszcze kurde palcem z siwego cego.
Co zrobiłeś?
A jak rożem zmieniałem, to wiesz, nie chciało puścić. Jak puściło, to już przypierdoliłem wahacz.
Aha.
Rurą metrową. Skurczybyk. No tak? No nie.
Coś, a jakiś śrubokręt czy coś? Co nie byłoby? Nie, bo trzeba wyciągnąć.
Tak, tylko czemu to tak ciężko idzie?
A rusza się w ogóle?
Tak, tak. Tu jest okej. Jest ten minimalny luz. Nie chcę na hamo tutaj też tak. Chamskiemu też tu nie chcę. Czekaj, trzeba wytrzeć trochę, bo troszkę syfku.
Jak nie, to będę musiał przyrządała wziąć. Żeby ją wycisnąć. No tak normalnie to lekko wychodzi, wchodzi, a nie, no to nie chcę. Wziąć się i przestań. Stwierdził, że pierdoli.
Przez to, że MZA. Tak każdy wtedy pisał, że MZA zmieni ten tłok, zmieni ten tłok. Nie.
A czy wiesz?
No ale jednak
Jeden pierścień myślałem, że ogólnie niby tam opinie jako tako. No jednak nie były o tym akurat nie takie, no ale chuj.
dostał szansę, mógł się wykazać chłop.
Ta.
Mógł obronić zdanie na temat. Na swój temat.
No jebaniutki. Bez przyrządała nie obejdzie się, widzę.
A przyrządało was das?
No takie, że tu zapierasz od drugiej strony i tutaj takie wkręcasz i pcha ci ten sworzeń tak jakby. No. Albo od drugiej strony tak samo można, żeby go zruszyć.
Najgorszy to początek. Okay.
Wiem, później jak załapię to już jest git.
No. To szczelne będzie teraz, kurde wele.
No. Wystarczy. Żeby nic tam jakoś nie wpadło zbytnio. Ale tutaj jest aż kawał tego, aluminium wtopiony. To nie jest stal, to jest dosłownie aluminium wtopione. <laughs> Bo aż górka się zrobiła.
Kiepski tłok.
Szlifen machen, bary kit i będzie chodzić.
<laughs>
Elegancko wszystko widać, nie?
No. Nie no.
Tutaj też próg na tulei się nie robił. Złapało od wydechu. I tyle.
Czyli paliwo było dobre, mieszanka, wszystko z git. Tylko tłok po prostu jest lipa.
Tak. Tłok lipa.
Nie wytrzymał.
No, w pizdę.
No i mówię, trzeba pamiętać, żeby zawsze wysprzęglić na dużych biegach i tyle, na wysokich.
No.